Dzień trzeciego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku stał się sądnym dniem dla Żydów z obozu w Trawnikach, jak również dla wielu innych obozów w Polsce. Mieszkańców obozu wezwano do opuszczenia baraków. Przerażony tłum odprowadzono na plac alarmowy. W barakach pozostała grupa straceńców zdecydowanych na walkę. Wezwani do wyjścia odpowiedzieli strzałami. Walka była krótka. Na placu zbiórki ludzie rozbierali się do naga. Rozbierając się, musieli części garderoby i osobiste drobiazgi składać na oddzielne stosy. Następnie nagich wpędzano grupami do rowów wykopanych przed budynkami komendatury dla obrony przeciwlotniczej. W rowach tych układali się twarzą do ziemi i wtedy zaczynały trzeszczeć automaty i karabiny.
Stanisław Puch. Dwanaście tysięcy ciał pomordowanych wypełniło po brzegi długie i głębokie rowy. Tegoż samego dnia w podobny sposób zlikwidowano Żydów pracujących w kopalni torfu w Dorohuczy. Ostatnich pięćdziesięciu ściągnięto z fabryki przetworów owocowych w Milejowie, gdzie pracowali jako specjaliści w tej gałęzi produkcji. Ta pięćdziesiątka pracowała przez całą noc, wyciągając z rowów pomordowanych braci i układając z nich bloki wielkości wiejskiej chałupy.
Protokół przesłuchania świadka Tadeusza Kucharskiego z Trawnik. Żydów wypędzono z baraków i kazano im iść w kierunku ogrodu położonego nieopodal byłej cukrowni. W tym ogrodzie znajdowały się rowy w kształcie litery M. Widziałem, jak wśród szpaleru Niemców szli Żydzi, mężczyźni i kobiety. W pewnej odległości od tego rowu Żydom kazano się rozbierać, po czym nagich ludzi pędzono w stronę tego rowu. Zaganiano do rowu, a stojący żołnierze z formacji S S strzelali do ludzi znajdujących się w rowie.
Słyszałem krzyki mordowanych Żydów. Dodaje, że Niemcy nastawili głośniki uliczne, z których słychać było muzykę. Niemcy, którzy mordowali Żydów, zachowywali się w sposób brutalny i byli, sądząc po ruchach, pijani. Widziałem, jak na terenie obozu żołnierze S S strzelali do dzieci razem z matkami.
Zeznanie Ziny Czapnik na temat egzekucji w Trawnikach. Przeprowadzono, gdy przeprowadzono akcję z trzeciego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, miałam właśnie nocną zmianę. Kiedy po zakończeniu pracy opuściliśmy warsztaty, stwierdziłam, że cały obóz jest otoczony przez mundurowych. Akcja już, już trwała.
Więźniów pędzono w określonym kierunku. Byli jeszcze ubrani. Natychmiast stało się dla mnie jasne, że tych więźniów rozstrzelają. Wtedy pobiegłam wraz z moją bratanicą do kuchni. Pracował tam nasz znajomy i chciałyśmy razem z nim pójść na egzekucję, jeśli już było trzeba. Ale znajomego nie było już w kuchni. Wtedy postanowiłyśmy się ukryć. Pod rampą przy końcowym torze leżały deski. Wczołgałyśmy się za te deski i ukryłyśmy się tam. Najpierw słyszałyśmy jeszcze strzały i krzyki, a potem wszystko ucichło.
Temu narodowi zadano straszliwą śmierć w milionach synów i córek. Najpierw napiętnowano ich szczególnym piętnem. Potem zepchnięto do getta w osobnych dzielnicach. Potem wywożono do komór gazowych, zadając śmierć tylko za to, że byli synami i córkami tego narodu. Mordercy czynili to na naszej ziemi, może po to, by ją zhańbić. Ale nie można zhańbić ziemi śmiercią niewinnych ofiar. Przez taką śmierć ziemia staje się relikwią. To są słowa Jana Pawła drugiego. To są słowa, które powiedział o Trawnikach, o Poniatowej, o Majdanku, o Karczewie, o Otwocku, o Falenicy, o Sobieniach, Jeziorach i o setkach, a może nawet tysiącach miejsc na polskiej ziemi, w którą to ziemię wsiąkła krew ludzi, Żydów. Właśnie dlatego, że byli Żydami.
Perla Eisenberg, lat sześćdziesiąt siedem, z domu Fruchtgarten, córka Chaskiela i Lei, mieszkała w Warszawie.
Jerzy Ginzburg, lat piętnaście, uczeń z Łodzi. Michał Głowiński, lat czterdzieści cztery, kupiec z Warszawy i jego żona Franka, lat trzydzieści siedem.
Tanchim Borenstein, lat czterdzieści dziewięć, miał wytwórnię mebli i tapczanów w Warszawie i jego żona Etla, lat czterdzieści pięć. Siostry Brodzkie z Warszawy: Fela, lat czterdzieści, Rojza, lat trzydzieści siedem, Sara, lat dwadzieścia osiem, Dorka, lat dwadzieścia pięć. Szlomo Brodaty, lat czterdzieści trzy, miał aptekę w Warszawie.
Rosa Aleksander, lat czterdzieści pięć, córka Ignacego i Karoliny, mieszkała w Hanowerze, zginęła w Trawnikach. Józef Amsterdamski, pięćdziesiąt trzy lata, fizyk i jego żona Szulamit, lat pięćdziesiąt, także fizyczka, mieszkali w Warszawie.
Hania Batłaj z domu Gelborn, lat dwadzieścia trzy, córka Rafaela i Gustawy, mieszkała w Warszawie. Pesa Bersztel, lat pięćdziesiąt dwa, z domu Tau, córka Moszego i Rywki, mieszkała w Piaskach Luterskich, gdzie prowadziła sklep tekstylny, zginęła razem z piętnastoletnią córką Rywką.
Henia Bujanek, córka Efraima i Batii, była mężatką i mieszkała w Trawnikach. Ajzyk Cukier, lat trzydzieści osiem, był właścicielem domu w Trawnikach, jego żona Małka z domu Hoffman, lat trzydzieści pięć. Ich dzieci Hersz, lat dziesięć i Rywka, lat osiem.
Dla uświęcenia imienia Bożego wszyscy oni są święci i czyści, a pomiędzy nimi są uczeni i sprawiedliwi, potężni w Torze jak cedry Libanu. Oby dawca miłosierdzia ukrył ich w cieniu swoich skrzydeł na wieki, oby związał ich dusze węzłem życia, oby znaleźli odpoczynek w ogrodzie Edenu. Haszem jest ich dziedzictwem, oby wspomniał ich męczeństwo, oby zasługa ich sprawiedliwości przemawiała za nami i za całym Izraelem. Ziemio, nie zakrywaj ich krwi, nie uciszaj ich krzyku, niech zawsze trwa przed Haszem pamięć o losie męczenników. Oby weszli w pokoju do miejsc swego odpoczynku i powstali na koniec dni do życia. I powiedzmy Amen.
Amen.
Amen.